Znajdujemy się w miejscowości Przystawka. Właśnie w tej miejscowości w ramach lokalnej grupy działania Fundusz Biebrzański postanowiliśmy wyremontować budynek wielofunkcyjny na potrzeby właśnie sołectwa, jako budynek taki rekreacyjno-kulturalny, który służyłby mieszkańcom starszym i młodszym, żeby wszyscy mogli z niego skorzystać. Budynek wybudowany był w latach 70. No jakby do chwili obecnej nie przechodził żadnego takiego generalnego remontu, a w związku z tym, że na terenie sołectwa działa aktywnie koło gospodyń wiejskich, postanowiliśmy ten budynek doprowadzić do takiej używalności, żeby można było w nim organizować zarówno takie spotkania szkoleniowe, też również takie rekreacyjne koło gospodyń wiejskich, żeby mając tą siedzibę aktywniej mogłoby działać. Wniosek został złożony do lokalnej grupy działania Fundusz Biebrzański o dofinansowanie ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego na lata 2014-2020. Wartość kosztorysowa tego zadania to jest 892 tysiące złotych. Koszty kwalifikowane w wysokości 622 tysiące złotych, a dofinansowanie jest na poziomie 420 tysięcy złotych, gdzie stanowi to dofinansowanie około 67,5%. Remont ten jest, jak na możliwości naszej gminy, jest bardzo kosztowny. Niemniej jednak postanowiliśmy wykonać taki remont. Myślę, że mieszkańcy będą zadowoleni i będą też aktywnie uczestniczyć w życiu wsi i w życiu naszej gminy. Remont tego budynku będzie polegał na wykonaniu takiej kompleksowej termomodernizacji budynku, wykonaniu remontu pomieszczeń, doprowadzenie do takiego stanu, jaki powinien mieć budynek w XXI wieku. Jeżeli chodzi o sam remont, to oprócz takiej kompleksowej termomodernizacji, remontu pomieszczeń, zostanie również wykonany taki niewielki plac zabaw, żeby ci najmłodsi mieszkańcy tego sołectwa również mogli z tego skorzystać. Jeżeli chodzi o wykorzystanie tego obiektu, na pewno będzie służyło wszystkim mieszkańcom wsi. Wieś w ostatnich latach bardzo się zmienia, a potrzeby w tym zakresie są duże. Między innymi zostanie ten budynek wykorzystany na potrzeby właśnie tych zebrań, spotkań, szkoleń, czy też prelekcji. Nie będą musieli mieszkańcy jechać do siedziby gminy, do Janowa, ale również na miejscu będą mogli skorzystać po prostu z tych szkoleń.